Szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie. Mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
Amen.
W imię Boga w Trójcy Świętej Jedynego, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Uchodźcie duchy złe z tego miejsca, abyście nie widziały, nie słyszały, nie niszczyły, nie wprowadzały zamieszania do naszej pracy i planów. Nasz Bóg jest waszym Panem i rozkazuje wam: idźcie precz i nie wracajcie tu więcej. Amen.
Amen.
Mocą Bożą, mocą Twoją, Najwyższy Panie, uczyń nas niewidzialnymi dla naszych wrogów. Amen.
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 Tu drzwi uchylił, patrz. Chował się przed.
Mieszkańcy chwały, wszyscy święci Boży.
Okej.
To chyba ją.
Zdecydowanie nie lubi.
Chuj, mam jeszcze jednego asa.
A nasz Panie, daj wieczne spoczywanie.